Data premiery Shreka pięć ogłoszona. DreamWorks poinformowano, że film animowany trafi do kin pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie żyje Jerzy Stuhr. Jeden z najwybitniejszych polskich aktorów, miał siedemdziesiąt siedem lat. Dokładnie dwanaście lat temu na YouTube opublikowana została piosenka Gangnam Style. Do tej pory wyświetlono ja ponad pięć miliardów razy. Bezdomny mężczyzna z Amsterdamu znalazł na dworcu portfel z dwoma tysiącami euro. Postanowi jednak zanieść go na policję. Sprawę nagłośniono, a kilka dni później zebrano dla niego na zbiórce trzydzieści cztery tysiące euro na start w normalne życie. Podczas Mistrzostw Europy szesnastoletni Lamine Yamal odrabiał lekcje i ukończył czwartą klasę szkoły średniej, a przy okazji awansował do finału Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Osiemdziesięciopięcioletni pan Józef Peruga, który byt najstarszym tegorocznym maturzysta, oblat egzamin dojrzałości. Pan Józef jednak się nie poddaje, będzie zdawać maturę za rok. Dotyk w formie masażu silnie oddziałuje na emocje. Wycisza, zmniejsza stres i powoduje, że czujemy się bezpieczni i zrelaksowani. Eminem sprzedawał swój pierwszy album Infinite na własna rękę, jeżdżąc samochodem po Detroit z bagażnikiem pełnym kaset i winyli.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.